Tematem dzisiejszego odcinka będzie jeden z opuszczonych budynków garnizonu we Wrzeszczu w Gdańsku. Jednak zanim do tego przejdziemy, podam Wam kilka historycznych faktów na temat tego miejsca.
Fakty, które tu usłyszycie, znalazłem, dokonując prostego researchu. Nie jestem historykiem. Jeżeli są tu jakieś błędy, co jest możliwe, bardzo za nie przepraszam i będę wdzięczny za wskazanie ich w komentarzu.
Mowa tutaj o miejscu, które widzicie w tle, jego mapę, plan zabudowania. Teren dawnych koszar powstał w latach 1893 a 1896 i obejmował teren około 25 do 30 hektarów dawnej wsi Strzyże. Zbudowano wtedy proste, ceglane obiekty, stajnie, magazyny, ujeżdżalnie, koszary i kasyno oficerskie. Były to typowe zabudowania dla architektury wojskowej tamtych lat. Koszary służyły pierwszemu i drugiemu pułkowi huzarów przybocznych cesarza Wilhelma II. Po podpisaniu traktatu wersalskiego i powstaniu Wolnego Miasta Gdańsk w 1920 roku żołnierze pruscy musieli opuścić ten teren i koszary zaczęły służyć różnym firmom i zakładom przemysłowym. Po 1939 roku garnizon zajęły wojska niemieckie, Wehrmacht.
Na terenie prowadzono działania militarne, jak i kulturalne, propagandowe.
Wystawy, audycje, spektakle, sport w wojskowych ligach. Po wojnie przejęło go Ludowe Wojsko Polskie. Garnizon działał jako baza wojskowa jeszcze przez dekady. Obecność wojska redukowano, aż w końcu teren sprzedano i w 2005 roku teren przejęła grupa inwestycyjna Hossa, która rozpoczęła rewitalizację. W dniu dzisiejszym garnizon jest jednym z najbardziej prestiżowych osiedli w Gdańsku. Na jego terenie znajdują się jeszcze trzy opuszczone budynki. Do jednego z nich kompletnie nie da się wejść. W innym, najbardziej okazałym i najciekawszym w sumie dla eksploracji urbexowych byłem dawno temu. Jednak po krótkim zwiedzeniu jednego piętra zaczęliśmy schodzić po schodach na parter i wtedy włączył się alarm. Także nie wydaje mi się, że jest to możliwe, aby tam wrócić, szczególnie że wejście, które było wtedy otwarte, zostało po tym incydencie zamknięte. Na ten moment dostępny jest jeden budynek, a właściwie był przez krótką chwilę, z której skorzystaliśmy. Eksploracja, którą tam zrobiliśmy, była dość szybka. Nie była jakoś bardzo dokładna, niestety nie weszliśmy wszędzie. Była to tak naprawdę pierwsza eksploracja wykonana przed tą, którą widzieliście na poprzednim odcinku. Także wszystkie uwagi i spostrzeżenia moje, które mówiłem na końcu tamtego filmu, tego filmu niestety jeszcze nie będą się dotyczyć. Szepczemy tu jeszcze ciszej niż tam, ale myślę, że jest tam parę fajnych kadrów i warto to zobaczyć i stwierdziłem, że warto to też wrzucić. Tak więc bez zbędnego przedłużania, miłego oglądania Wam życzę.
Materiał, który oglądasz, jest materiałem dokumentalno-artystycznym. Eksploracje takie mogą kończyć się poważnymi obrażeniami, a nawet śmiercią. Ponadto wchodzenie na teren prywatny lub niedostępny bez zgody właściciela stanowi naruszenie prawa. Autor nie zachęca do powielania działań przedstawionych w filmie i nie ponosi odpowiedzialności za ich ewentualne naśladowanie.
To są schody na górę. Ale rozpierdol. Dobra, co, idziemy na górę? Nie dotykaj tych kabli tylko. Bo mogą być pod prądem.
Jaka pajęczyna.
Jaka pajęczyna. Ja się najbardziej boję czujników ruchu, kurwa. O kurwa. Czy możemy ufać tej podłodze? Proszę bardzo. Łazienka. Spokojnie. Łazieneczka.
Ściągniesz mi pajęczynę z kaptura?
Już.
Idź pierwszy.
Panie.
Na górze są okna, więc jak tam podejdziemy, to będzie widać światło z
Tak. Flaszeczki.
Widzisz datę?
Data jest na korytarzu.
12 lat temu. No. Ta podłoga nie wygląda dobrze.
To co, może już wyjdziemy drzwiami po prostu.
Nie ma drzwi. Nie da się wyjść drzwiami. One są, stary, zajebane kurtką.
Ale te okna są przezroczyste, nie wiem, czy leży.
Nie oglądałem. Zgaś, zasłoń. Tam nikogo nie ma, nie? Trochę się boję o tą podłogę, nie?
Może słyszy.
Ale jest chyba tam źle.
Ja nie wiem, czy jest sens tak ryzykować.
Jest druga klata.
O, szyby, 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 szyby. Ja już spierdalam.
O Boże.
Wszędzie są szyby na zewnątrz. Osłonięte. Tak, gdzie była ta rozjebana podłoga?
Wydawało mi się, że to no. No to wszędzie jest pusto generalnie. Myślałem, że tu będzie więcej rzeczy w środku, może coś. Ale znaleźliśmy datę.
No.
Sprawdzamy górę jeszcze.
Można spróbować.
Dawaj jeszcze górę.
Tam na ulicy nikogo nie ma. Kurwa, tu jest strych.
Ta, ale jak wyjechali, to było widać. Jakieś kable tam są na wierzchu. O tutaj. Nie, nie, to tam. Kurwa, jesteśmy na poddaszu. To tam może już być słabo, bo woda mogła się przelewać.
Dobra, myślę, że możemy spierdalać. Na dół. Do piwnicy. O nie. Tutaj. Ktoś tu śpielkał? Te pajęczana jest niesamowita. Jest i nasza drabinka. No i to by to było na tyle. Już montuję dwa kolejne odcinki. Zwiedzamy w nich opuszczoną zabytkową kamienicę i opuszczony szpital. W nich zobaczycie materiał zmodyfikowany o poprzednio zapowiedziane zmiany. Nie zdecydowałem się jedynie na mniejszy kąt nagrywania, by nagrywać w większej ilości klatek na sekundę. Podjąłem taką decyzję, bo przy mocniejszym oświetleniu problem rozmywania się obrazu jest na tyle nieinwazyjny dla doświadczenia, że zmiana to już zwyczajnie jest kiepskim dealem. Jeśli nie chcesz, żeby ten kanał skończył jak miejsca, które eksplorujemy, dawaj łapkę w górę i suba. Jeśli masz sugestie na kolejne miejsca lub dotyczące samych filmów, daj znać w komentarzu. No i to tyle. Pozdro.